Siema, siema, z tej strony BloodSword. Dzisiaj, teraz będziemy omawiać bardzo ważny temat, więc... <clears throat> więc tak. Ja, jak już po tytule widzicie, tak, to jest koniec Brawl Stars na moim kanale. No może nie totalny koniec, ale <clears throat> tak, koniec. Mój kanał, dopóki nie miałem komputera, ten miał polegać na różnych grach mobilnych. I nadal będzie grany mobilnie, ale będą teraz grane już, żeby się przełączyć na C S A, bo kanał był stworzony do Counter Strike'a, to zaczynam grać w gry mobilne o strzelaniu. Więc tak, B S będzie się pojawiać bardzo rzadko, a jak się będzie pojawiać, to jakieś specjalne ten, no bo znudził mi się Brawl Stars tak naprawdę i nie czuję już takiej tej zabawy z B S A. A wiecie sami, że zabawa jest najważniejsza. Żeby grać, to trzeba czuć się fajnie w tej grze. A ja się już nie czuję w B S-ie dobrze. Ja się czuję, jakbym, nie wiem, musiał grać, no bo nagrywam to. Tak naprawdę się czuję. Więc wolałbym naprawdę... Wolę już przestać, jakby to można by powiedzieć, nagrywać B S A. Jakbym miał to nagrywać przez to, że nie wiem, ktoś mi każe to nagrywać. Więc ja takiego zachowania nie lubię, jak ktoś mi... Więc dlatego jest koniec już Brawl Starsów na moim kanale. Wiem, że dużo osób ogląda ten kanał przez B S A. Wiem, dziękuję wam za to, bo by- byliście bardzo fajn-, fajną grupą. Przez to, że Brawl Stars było na moim kanale codziennie. Tak naprawdę. I dużo rzeczy też, jakby tak można by powiedzieć, robiliśmy tam. Mamy trzydzieści dwa odcinki z B S A. To jest dużo moim zdaniem. Więc nie sądziłem, że tak mi się Brawl Stars szybko znudzi. Ale no, skąd miałem wiedzieć, że mi się tak Brawl Stars szybko znudzi? Więc tak, przepraszam was za to, że po prostu kończę serię, którą wiem, że każdy lubi oglądać. Pod tą serią było masę lajków i też dużo komentarzy i wyświetleń, wiadomo.
Ale taka, ta era już się jakby skończyła. Mój kanał przechodzi w strzelanki. B S nadal będzie. Może jakieś inne gry też będą, tylko wy musicie zaproponować jakąś, no jakąś, powiedzmy, serię. Będzie sa-, s-, Standoff, y, sta, y, stand, sta, no nie. Więc, no więc, no co innego mam mówić? Koniec B S a na moim kanale. Lu-, chyba że już jak będzie B S, to może by tak powiedzieć, po prostu w odciągnięciu od, od tego wszystkiego, ale nie sądzę. Ale pamiętajcie, możecie jeszcze dołączyć do mojego klubu w B S-ie i tak innej, bo pewnie będę sobie grał w, tak freestyle'owo, tak powoli sobie będę wbijał wszystkie pucharki, no nie będę się spieszył z ten. No bo tak naprawdę co? Otworzyłem już masę skrzynek i nie dropnęła mi żadna postać. Oprócz, jak ktoś oglądał kiedyś live'a, to o, Bibi mi dropnęła o, siedem przedmiotów z Big, z Megaboxem mi dropnęła, ale no. No co, no po prostu nie czuję już tego, co, co kiedyś do B S a. Więc wolę już to uświadomić was, że B S a nie będzie na kanale. Mówię, jak chyba że w odciągnięciu lub będziecie mnie prosić ba- bardzo, to zrobię jeden odcinek. No ale kto się tego mógł spodziewać, to się spodziewał, kto nie, to nie. Ale to kanał będzie bardziej taki gamingowy na P C ta, nie na bo- mobilne. Nawet jak będę miał P C ta, to nie będę, to chyba nie będę w ogóle, no nie sądzę, żebym grał jakieś gry na m-, mobilne, więc tak. Więc przepraszam wszy-, wszystkich fanów B S a, którzy uwielbiali, y, uwielbiali po prostu oglądać. Ale mam nadzieję, że przez ten powód nie usubujecie mnie, prze-, przez to, że przestałem nagrywać grę jakąś. No bo ja też muszę się też w inny content rozwijać. No i dlatego postanowiłem zrezygnować z B S a. Za to będzie Standoff dwójka. Mam nadzieję, że się przyjmie. A jak nie, to inną grę znajdziemy, w którą będziemy mogli pograć. Ja was, was prze-, bardzo przepraszam i dziękuję, y, za tyle lajków i pod tyle wyświetleń pod B S-em. Dzięki.
I bye bye. Mam nadzieję, że film się ten spodobał z wyjaśnieniami. A, i mam do was pro-, i mam do was pytanie. Takie jedno ważne. To już jest w ogóle nie do B S-a, nie ten. Czy wbijemy do końca roku pięćdziesiąt subskrypcji? A może do września dwa tysiące dwudziestego roku, do września, czy wbijemy sto subów? Co wy na to? Jak wtedy wbijemy sto subów, będę wam bardzo wdzięczny. Bo sto subów, jak wbijecie tam sto subów ten, no to powiem wam taką rzecz, że będę miał komputer i wleci C S już na kanale. Battlefront, bat-, te dw-, dwie części, Prison Architect też będzie, The Escapist. Więc mam nadzieję, że takie serie wam się spodoba, spodobają. Więc co? No, możecie. Zachęcam do tego, do publikowania, udostępniania tego filmu dla większych wyświetleń. No i też po to, żeby mój kanał się mógł rozwijać z wami wszystkimi. Jest nas trzydzieści cztery subskrypcje. Mam, mam nadzieję, że wszyscy z was będą ze mną do końca. Więc mam nadzieję, że nie opuścicie kanału przez to, że kończę B S A. Nawet, nawet byłoby mi miło, jak wrzucę następny film w poniedziałek, to jak ktoś napisze, że y, zostaję z tobą po... Nawet zostaję z tobą nawet wtedy, kiedy rzuciłeś B, nawet już nie nagrywasz B S A, to będzie miły dla mnie gest, dla, dla mnie miła rzecz, a dla was fajny gest, więc papa. Pa. Do zobaczenia w poniedziałek.